Dobrze mówił pan Dmowski, w obozie Wielkiej Polski dla tchórzy miejsca nie będzie. Nie będzie ani dla zdrajców, intrygantów czy innej maści politycznych obłudników, proszę pana. Tylko ci, co ponad wszystko cenią sobie godność narodu, działać w nim mogą. Tak jest. A ja wam powiem więcej. Odwrócą się od was, ręki nie podadzą, krzykaczami was nazywać będą. Tak, a im bardziej będą tak mówić, tym głośniej krzyczcie Polska, Polska, Polska! Bo liczy się wielkość narodu i potęga państwa, proszę pana. Dziękuję panu.
czwartego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku Roman Dmowski na zjeździe w Poznaniu powołał do istnienia obóz Wielkiej Polski. Miejsce przedsięwzięcia nie było przypadkowe. Zabór pruski, a zwłaszcza Wielkopolska, zawsze były ostoją ruchu narodowo-demokratycznego, programowo niechętnego socjalistom. W okresie międzywojennym także Piłsudczykom. Endecy znajdowali oparcie w kręgach konserwatywnych, co jednak prowadziło do politycznej izolacji ziem dawnego zaboru pruskiego. czwartego grudnia tysiąc trzysta czterdziestego pierwszego roku zmarł w Łęczycy Janisław herbu Korab, arcybiskup gnieźnieński, który koronował na władców Polski Władysława Łokietka oraz Kazimierza Wielkiego. Ten duchowny był także jednym z prowadzących procesy przeciwko Krzyżakom w Inowrocławiu i Brześciu Kujawskim. W pamięci zapisał się także jako mecenas kultury. czwartego grudnia tysiąc osiemset trzydziestego szóstego roku Centralizacja Towarzystwa Demokratycznego Polskiego wydała swój manifest, który dał początek szczególnej aktywności emisariuszy tego ruchu na ziemiach polskich. Wyjątkowo silnie praca ta ujawniła się w kilka lat później, gdy przygotowywano powstanie zbrojne, które miało swym zasięgiem objąć wszystkie trzy zabory. Sceny znane z powieści Walerego Łozińskiego Zaklęty dwór zdarzały się też w Wielkopolsce. Zwłaszcza że właśnie stąd, z Poznańskiego, miała się rozpocząć insurgencka ofensywa. Kazimierz Braunsfort, urodzony czwartego grudnia tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego roku w Lubowiczkach, koło Gniezna, był ziemianinem, społecznikiem i działaczem politycznym, który redagował poradnik gospodarski i kalendarz rolniczy. Braunsfort zajmował się głównie oświatą rolniczą, a następnie bardzo się zaangażował w działalność Związku Ludowo-Narodowego.
Osoby zainteresowane przeszłością stolicy Wielkopolski rzadko są świadome akcentów o charakterze ogólnopolskim związanych z miastem. Na tym polu duże znaczenie ma Muzeum Instrumentów Muzycznych, działające od czwartego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku w Kamienicy Grodziskich przy Starym Rynku. W dużej mierze dzięki staraniom Jerzego Waldorfa to jedyne muzeum w kraju o tej specjalności. Poza fascynującą ekspozycją, specjalnością tej filii Muzeum Narodowego w Poznaniu są pomysłowo organizowane koncerty kameralne gromadzące melomanów z całego kraju. czwartego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku rozgłośnia poznańska Polskiego Radia rozpoczęła nadawanie stereofonicznego programu muzycznego. Początkowo odbywało się to tylko raz w tygodniu przez godzinę. Dominował klasyczny repertuar.